W kwietniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku na obszarze Beskidu Żywieckiego w niedalekiej odległości od szczytu Policy doszło do jednej z najbardziej tajemniczych katastrof w historii polskiego lotnictwa. Turbośmigłowy samolot pasażerski radzieckiej produkcji, który wśród pilotów nazywany był pieszczotliwie Antkiem, z niewiadomych przyczyn minął lotnisko w Balicach, na którym chwilę wcześniej miał lądować, i rozbił się na zalesionym obszarze pasma Babiogórskiego. Dlaczego ta katastrofa mimo upływu wielu lat ciągle budzi w nas tak wiele emocji? Czy do tragedii naprawdę przyczynił się zły stan zdrowia kapitana, jak ustaliła w tamtym czasie komisja śledcza? A może stał on się tylko kozłem ofiarnym dla ówczesnej władzy? Ile wspólnego z prawdą ma teoria, że maszyna została uprowadzona przez porywaczy, którzy chcieli uciec za żelazną kurtynę? O wszystkim tym zamierzam opowiedzieć Wam w moim dzisiejszym podcaście, mając nadzieję, że przytaczane wydarzenia okażą się dla Was interesujące. Jak zwykle również chciałbym Was poprosić o subskrypcję mojego kanału, zostawienie łapki w górę pod dzisiejszym filmem, a także podzielenie się w komentarzach swoimi przemyśleniami na temat tego odcinka. Jednocześnie też chciałbym zachęcić Was do obserwacji mojego konta na Instagramie, gdzie dzielę się z Wami swoimi górskimi wyprawami, wzbogacając je o rozmaite ciekawostki i warte poznania miejscówki na szlakach. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy regularnie słuchają moich podcastów i dzielą się nimi z bliskimi i przyjaciółmi. Wasze wsparcie i zaangażowanie w rozwój kanału jest dla mnie nieocenione. Przejdźmy jednak do tematu dzisiejszego odcinka. Zaczynamy.
Attention passengers, we've now reached our destination. We hope you enjoyed the flight and have a nice day.
Samolot rejsowy numer sto sześćdziesiąt pięć, należący do polskich linii lotniczych LOT, startuje z lotniska Warszawa Okęcie dokładnie o godzinie piętnastej dwadzieścia z pięćdziesięcioma trzema osobami na pokładzie. Już w tym miejscu muszę Wam wspomnieć o kwestii, która nierzadko jest poruszana w kontekście omawianych zdarzeń. Istnieje teoria, że na pokładzie samolotu mogło znajdować się więcej osób, aniżeli wskazano w oficjalnych statystykach, ponieważ w tamtym okresie nierzadko dochodziło do sytuacji, kiedy ktoś wsiadał do samolotu na gapę. Oczywiście nie w dosłownym tego słowa znaczeniu, bardzo często jednak piloci lub stewardesy zabierali w powietrze członków swojej rodziny czy znajomych, którzy nie posiadali ważnych na konkretny lot biletów. Warto pamiętać, że omawiamy późne lata sześćdziesiąte, które nie były w naszym kraju łatwym czasem. Społeczeństwo radziło sobie więc z rozmaitymi sytuacjami w różny i nie zawsze legalny sposób.
Na pokładzie maszyny byli między innymi wybitny językoznawca profesor Uniwersytetu Jagiellońskiego Zenon Klemensiewicz, jeden z najważniejszych hierarchów Kościoła katolickiego Antoni Naumczyk, syn ówczesnego ministra komunikacji Piotra Lewińskiego Stanisław oraz znany działacz komunistyczny Stanisław Tkaczow. Za sterami A N dwadzieścia cztery zasiadał niezwykle doświadczony kapitan czterdziestoletni Czesław Doliński oraz nieco od niego młodszy pilot Zbigniew Rawicz. W tym miejscu chcę Wam przypomnieć, że współczesna inżynieria lotnicza wygląda nieco inaczej niż w omawianym przeze mnie okresie, dlatego też myślę, że powinienem Wam szybko nakreślić sposób, jak w tamtym czasie określano położenie maszyn latających. Poza łącznością głosową z obsługą lotniska i standardowymi radarami, na konkretnej trasie samolotu znajdowały się radiolatarnie, których mijanie powinno być raportowane wieży kontrolnej przez załogę maszyny. Moment ten powinien być również notowany w dzienniku pokładowym. I choć najczęściej tak właśnie było, zdarzało się też, że piloci nieco bagatelizowali tę procedurę, określając położenie samolotu jedynie na podstawie obserwacji ukształtowania terenu. Do podobnych sytuacji szczególnie często dochodziło na rejsach krajowych, a właśnie o takim locie z Warszawy do Krakowa opowiadam Wam dziś. Piloci, lecąc z Okręcia na swojej trasie, powinni minąć radiolatarnię Przysucha i radiolatarnię Jędrzejów, skąd następnie rutynowo kierowano się już w stronę lotniska w Balicach. Około dwudziestu minut po starcie z Okręcia jeden z pilotów zameldował wieży, że mija radiolatarnię Przysucha, skąd do kolejnego punktu kontrolnego w Jędrzejowie maszyna miała dotrzeć w około dziesięć dwanaście minut. O godzinie piętnastej pięćdziesiąt trzy kontrolerzy pełniący służbę na krakowskim lotnisku, nie otrzymując komunikatu od załogi A N dwadzieścia cztery, kontaktują się z warszawską kontrolerką w celu uzyskania informacji, dlaczego maszyna Polskich Linii Lotniczych nie zameldowała przelotu nad Jędrzejowem. Po kilkukrotnej próbie nawiązania łączności z lotem sto sześćdziesiąt pięć, kontrolerka z Warszawy informuje Balice, że samolot w wyniku wiejącego w nos maszyny wiatru ma opóźnienie i wkrótce powinien dotrzeć do Jędrzejowa. Chwilę później jeden z pilotów melduje przelot nad punktem kontrolnym, jednak jego komunikat jest nieco nieoczywisty i trudny w odbiorze. O godzinie piętnastej pięćdziesiąt siedem kapitan Doliński daje ponowny sygnał wieży kontrolnej w Balicach, że minął radiolatarnię w Jędrzejowie jakiś czas temu i za kilka minut będzie gotów do lądowania na krakowskim pasie. Później w wyniku śledztwa prowadzonego przez Komisję Lotniczą okaże się, że to właśnie ten moment najprawdopodobniej był punktem zwrotnym w całej historii. Maszyna sterowana przez pilotów, meldując przelot nad Jędrzejowem, znajdowała się bowiem już bardzo blisko, jeśli nie na obszarze Krakowa.
Nieco zdezorientowana obsługa Balic, po ponownej analizie komunikatów głosowych załogi Antonowa, zaczyna mieć poważne wątpliwości, czy piloci znają faktyczne miejsce położenia swojej maszyny, szczególnie że chwilę po godzinie szesnastej kapitan ciągle nie był w stanie wzrokowo namierzyć lotniska w Balicach. Było to o tyle niepokojące, że pogoda tego dnia, choć nie słoneczna, zapewniała całkiem przyzwoitą widoczność. W związku z licznymi nieścisłościami w komunikatach nadawanych na linii samolot obsługa naziemna, wieża kontroli w Krakowie decyduje się na uruchomienie specjalistycznego radaru Decca cztery dwa cztery. Decca cztery dwa cztery jest radarem kontroli ruchu lotniczego, ale zgodnie ze specyfikacją producenta był on przeznaczony wyłącznie do stosowania na lotniskach położonych na terenie płaskim. W sześćdziesiątym siódmym roku zostały zakupione dwa takie radary, dla lotniska w Krakowie i w Poznaniu, a do decyzji o wyborze tego konkretnego modelu przyczyniła się jego stosunkowo niska cena. Po zamontowaniu radarów w Polsce producent wydał certyfikat dopuszczenia dla urządzenia umieszczonego w Poznaniu, natomiast w przypadku radaru z lotniska w Balicach eksperci odmówili wydania certyfikatu. Fakt ten tłumaczyli tym, że ich radar nie jest przeznaczony do stosowania na lotniskach położonych w terenie pagórkowatym. Niestety mimo wyraźnego stanowiska producenta, zarząd lotniska w Balicach uznał, że będzie korzystać z zakupionego radaru, choćby miał on być tylko i wyłącznie urządzeniem wspomagającym pracę innych systemów. Po uruchomieniu krakowskiego Decca na jego ekranie pojawiła się kropka, która w pewien sposób uspokoiła obsługę naziemną, przekonaną, że A N dwadzieścia cztery znajduje się we właściwym miejscu. W późniejszych zeznaniach świadków przesłuchiwanych w sprawie możemy usłyszeć, że maszyna lotu około godziny szesnastej była widziana nad Krakowem na niepokojąco niskim pułapie, co wobec panującej wtedy przyzwoitej pogody budzi w sprawie wiele wątpliwości. Przede wszystkim nasuwa się pytanie, jak załoga samolotu, lecąc tak nisko nad ziemią, mogła mieć trudności z zauważeniem lotniska oraz miejskich zabudowań. Trudno też dziś poznać odpowiedź na pytanie, dlaczego maszyna nie została fizycznie zauważona przez załogę lotniska w Balicach. Chwilę po godzinie szesnastej wieża kontroli lotów w Balicach zwraca się do załogi Antka.
Tango Foxtrot, jaki macie namiar na dalszą? zero trzy i wysokość tysiąc dwieście metrów. Zrozumiałem. Utrzymujcie kurs na dalszą. W tej chwili będziecie oczekiwać cztery pięć minut przed podejściem.
Pewnie wielu z Was zastanawia się teraz, co kontrolerzy i piloci mieli na myśli, używając słów na dalszą. Zwrotem dalsza lotnicy określali jedną z dwóch radiolatarni zlokalizowanych przy balickim lotnisku, które w latach sześćdziesiątych pełniły funkcję wspomagającą bezpieczne lądowanie, szczególnie przy złych warunkach atmosferycznych.
Tango Foxtrot, skręć w prawo na kurs jeden jeden zero i schodź na sześćset metrów.
Tak brzmiały słowa kontroli lotu wypowiedziane następnie do polskiej załogi.
Wynikały one z obserwacji obsługi naziemnej, która zauważyła na radarze, że samolot delikatnie zbacza z kursu, za co w tamtym momencie obwiniali nie pilotów, a niesprzyjający do lądowania wiatr. W pewnej chwili na ekranie nawigującym kontroler zauważył, że samolot wykonał gwałtowny skręt w lewo, udając się prosto na południe Polski. Zdezorientowany mężczyzna kilkukrotnie próbował jeszcze wywoływać pilotów maszyny lecącej z Warszawy do Krakowa, niestety bezskutecznie. Kilkanaście sekund później, w odległości około pięciu mil od Balic, ze specjalistycznego radaru zniknęła szybko poruszająca się w kierunku Babiogórskiego pasma kropka. Kilka minut po godzinie szesnastej mieszkańcy Zawoi, miejscowości zlokalizowanej w Beskidzie Żywieckim, zauważyli nad swoimi głowami nisko lecący samolot pasażerski, który kierował się w stronę zbocza Policy. Na poszyciu kadłuba dobrze widoczne było charakterystyczne dla polskich linii lotniczych biało-niebieskie malowanie. Miejscowa ludność była zaniepokojona przynajmniej z dwóch powodów. Po pierwsze, samoloty pasażerskie ze względu na panujące wtedy stosunki polityczne Polski z zachodnimi sąsiadami nigdy wcześniej nie latały tą trasą. Po drugie, przelot maszyny nastąpił na bardzo niskim pułapie. Warto też dodać, że w tamtej chwili warunki atmosferyczne w Beskidach były zupełnie różne od tych, jakie obserwować miała załoga wieży kontrolnej w Krakowie. W terenie górskim akurat rozpętała się śnieżna zamieć, która w znaczący sposób ograniczyła widoczność i z dużym prawdopodobieństwem wpłynęła na ostateczne manewry pilotów. Około godziny szesnastej osiem spokój panujący w Zawoi i okolicznych wioskach został przerwany przez potężny huk. Jak się później okazało, polski samolot znajdujący się na wysokości tysiąca metrów uderzył w zbocza Policy. Obszerny górski masyw, który prawie w całości porośnięty jest gęstym lasem. Pierwsi na miejsce zdarzenia dotarli mieszkańcy okolicy, którzy zdążyli uprzednio zaalarmować odpowiednie służby. Z późniejszych zeznań świadków dowiadujemy się, że to, co zastali na miejscu katastrofy, było czymś niewyobrażalnym. Rozczłonkowane, wiszące na drzewach ciała, smród spalenizny i rozlanej benzyny, wciąż jeszcze tlące się fragmenty samolotu i góra powyginanego żelastwa. Najbardziej przejmująca miała być jednak cisza, która niestety długo nie została przerwana przez funkcjonariuszy mających nieść pomoc. Stało się tak dlatego, że warunki pogodowe na miejscu wypadku były fatalne. Na zboczach górskich zalegały duże ilości śniegu, co w efekcie uniemożliwiło karetkom dotarcie do miejsca zdarzenia. Wojsku i milicji w akcji ratunkowej pomagał tutejszy oddział GOPR-u, a tak tamte chwile wspomina Adam Jurczakiewicz, ratownik biorący udział w akcji.
Dwa dni pierwsze to, to <laughs> nikt do nikogo nic nie gadał, tylko każdy robił swoje, bo po prostu no tak byli ludzie wstrząśnięci. No było tak, że ostatnie transporty to po prostu części ludzi po dwóch, po półtora się zwoziło i to nie da się zostawić. To nie, nie kawałek blachy, tylko to jest człowiek w końcu, dlategośmy to zbierali wszystko i zwozili na dół. No. Zrobiliśmy taką rynnę, jechaliśmy na butach, jeden z przodu, drugi z tyłu, a żołnierze na linach próbowali to nas zatrzymać, żebyśmy nie, nie nabrali za dużego przyspieszenia i po prostu jechali jak mogli, na czym się dało. No złożyło się tak, że tam leciał mój kuzyn. Przechodziłem akurat ko, ko, w czasie identyfikacji ktoś to przeczytał, że Rawicz. No i ja w tym momencie patrzę, no nie poznałem, no bo skąd. No. Były zwłoki tak zmasakrowane wszystkie, że to nie do rozpoznania było.
Biorąc pod uwagę prawdziwie tragiczny opis wydarzeń, nie trudno się domyślić, że katastrofy nie przeżyła ani jedna osoba. W oficjalnym komunikacie wydanym później przez komisję powołaną do badania wypadków lotniczych przeczytać możemy, że do katastrofy przyczyniły się błędy załogi wynikające z utrudnionej komunikacji z obsługą naziemną, a także z niedostatecznie skrupulatnego sposobu prowadzenia nawigacji przez pilotów. Komisja wspomniała też o fatalnym w skutkach niewłaściwym zlokalizowaniu maszyny przez radar Decca, a także istotnych zaniedbaniach, których dopuścili się pracownicy lotniska. Tak czy inaczej, nigdy nie ujawniono ostatecznych przyczyn katastrofy, które do dziś pozostają niezwykle tajemnicze i niejasne. Nie mógłbym jednak na tym zakończyć tego materiału, zostawiając Was z tak dużą ilością niewiadomych. Aby choć nieco lepiej zrozumieć, jak doszło do przytoczonych w dzisiejszym materiale sytuacji, chciałbym podzielić się z Wami trzema teoriami, które na przestrzeni lat narosły wokół wypadku A N dwadzieścia cztery. Pierwsza z teorii wskazuje na dużą ilość błędów, których dopuściła się zarówno załoga naziemna, jak i sterujący maszyną piloci. Wiele wskazuje na to, że radar Decca, który nie miał prawa na balickim lotnisku właściwie określić położenia samolotu, mógł w sposób bezpośredni przyczynić się do tragedii. Porównując czas i treść wypowiadanych komunikatów ze wskazaniami radaru, można wysnuć teorię, że jego sygnał był mocno zakłócany przez pagórzysty teren, co doprowadziło do błędnego wskazania lokalizacji maszyny. Kolejnym argumentem potwierdzającym tę tezę miał być brak właściwie prowadzonego procesu nawigacyjnego przez pilotów A N dwadzieścia cztery. Ci również najprawdopodobniej na pewnym etapie lotu pogubili się, nie potrafiąc właściwie określić swojego położenia. Kolejna z możliwych hipotez zakłada wersję, jakoby to poważne problemy zdrowotne miały doprowadzić do tragicznego w skutkach finału tej historii. Podczas sekcji zwłok kapitana Czesława Dolińskiego znaleziono starą bliznę zawałową w jego sercu oraz nową, powstałą w jego dolnej ścianie na chwilę przed zetknięciem się maszyny z ziemią.
Teoria ta zakłada, że kapitan w trakcie lotu poczuł silny ból w klatce piersiowej, w związku z czym stery przejął mniej doświadczony kolega. Być może zamieszanie wokół złego samopoczucia Dolińskiego tak mocno zaburzyło koncentrację reszty załogi, że ci przegapili moment mijania radiolatarni w Jędrzejowie, co później doprowadziło do niewłaściwego określenia położenia maszyny, przyczyniając się finalnie do wypadku. Trzecia teoria opiera się na przypuszczeniach, że maszyna została uprowadzona przez któregoś z pasażerów, którego planem było wydostanie się za tak zwaną żelazną kurtynę. Niektórzy twierdzili nawet, że A N dwadzieścia cztery został porwany przez samą załogę maszyny, a lot na niskim pułapie miał uniemożliwić radarom właściwe określenie miejsca położenia samolotu. Tej teorii stanowczo zaprzeczała chociażby wdowa po zmarłym kapitanie, która na kilkanaście dni przed katastrofą urodziła drugie dziecko, będąc tym samym przekonaną, że mąż nie zostawiłby jej samej z maluchami w Polsce. Szczególna trudność zbadania powyższych wydarzeń wynika z jeszcze jednej istotnej rzeczy. W samolotach A N dwadzieścia cztery radzieckiej produkcji rejestratory lotu, które potocznie nazywane są czarnymi skrzynkami, były nie dość dobrze zabezpieczone, co przy każdym poważniejszym wypadku prowadziło do ich całkowitego zniszczenia. Niestety zniszczone urządzenia nie pozwalały następnie na wydobycie z nich istotnych dla śledztwa parametrów lotu. A wy? Znacie jeszcze jakieś teorie, które przez wiele lat narosły wokół opisywanej dziś przeze mnie sprawy? Która z hipotez wydaje wam się najbardziej prawdopodobna? Dajcie znać, co myślicie w komentarzach i nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Widzimy się na szlaku.